I did the pit stop, I thought, where are we on track?
Robiliśmy świetną robotę, żeby z nimi walczyć za sprawą strategii.
I don't really know what was going on. And as soon as it all played out, it looked really strong for us, and I knew basically they were on the hard tires, and the first 5 laps was when I was going to do the overtakes.
Kiedy stawka zaczęła się mieszać, wyczuliśmy, że mamy swoją szansę.
I was confident, the car was feeling good at that stage of the race, and
Byłem przekonany, że kiedy dostanę nowe opony, to potrzebuję mniej więcej 5 okrążeń, żeby wyprzedzić kogo trzeba.
yeah, just what it is.
No a stało się jak się stało.
I feel like this one, I wouldn't say it hurts more, but I felt like Brazil was a bit more 50-50.
Nie wiem, jakie będę miał przemyślenia jutro.
This one felt, I felt like I did the move already, and I was kind of already focused on Bottas in front, and it was so late the contact.
Ja mam takie poczucie, że ja już ten manewr miałem za sobą, że ja już się znalazłem przed Lewisem o tyle zdecydowanie i
Yeah.
So if you're calling 50-50, do you think it was the cleanest to get past Lewis?
zakończenie tej historii powinno być inne.
I think Brazil was 50-50.
Sorry, Brazil was 50-50.
Brazil was 50-50.
So what do you think about this one then?
To była taka historia 50-50, jak miałbym ocenić swoje szanse w tym manewrze.
For me, it was more, I don't know, I think there's always the risk of overtaking on the outside, but I gave it as much space as I really could.
Wyprzedzanie po zewnętrznej zawsze wiąże się z pewnym ryzykiem.
I mean, I was right on the edge, and I knew as long as I give him all the space I can give him, it's up to him if he wants to crash or not.
To normalne, każdy o tym wie, ale miałem przyczepność. Wiedziałem, że jadę poniekąd na krawędzi, ale że mam przewagę na pewno. I czułem, że nie dojdzie pomiędzy nami do kontaktu.
Yeah.